Ustalałem, że, że zrobimy kurwa serwer, który będzie, będzie działał, będzie wszystko zrobione, a kurwa wyszło jak na to samo.
Dobra, jaki jest plan?
No nie wiem, no podjedźmy tam na początek. Się rozejrzyjmy.
Ale cysternami, kurwa.
Te bomby w tej...
No tak.
Kurwa straży.
To oni, oni, już wie, oni już będą wiedzieć, o co chodzi.
Nic nie będą wiedzieć, a jak będą wiedzieć, to wyjdę ich zastrzelę, kurwa.
Okej.
Informujemy na Twitterze, że wyszli?
Wyprzedźcie mnie, wyprzedźcie mnie, wyprzedźcie mnie, niech ktoś mnie...
Powiedziałeś komuś kurwa, że ich wysadzisz? Groziłeś im kiedyś?
Za wozem.
Nie.
No to skąd mają kurwa się domyśleć?
Jedźcie za mną, no.
A, Zobaczysz.
No jadę, jadę, jadę.
Po kolei, bez przepychania.
Uważajcie, żeby dachem nie zahaczyć.
Chuja was mam, trzy dni wyjeżdżacie.
Opłacało się w E T S-ie grać, a nie.
Nie graliście w E T S-a, jak się konwój, się konwój robi?
Ej, paruwa! Wyskoczysz na sekundę, dasz mi wodę?
Raz. Muszę teraz.
Było na streamkach mówione, że wipe będzie. Ale ty nie wiesz, kiedy to było gadane, kurwa.
Jesteśmy.
Wypad, kurwa!
No to prowadź nas, kurwa.
Zmiana pasu, zmiana pasu, tutaj musicie wymieniać jakoś to tak sensownie.
Chyba sobie ja robię, że mam tak przejeżdżać.
Bez lipy. Tylko ja, ja mam kurwa sucho w gardle.
Kurwa,
E, e, średnią, średnia prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Mobilki, mobilki, jak teraz na burdel?
Jedźmy sześćdziesiąt, no bo moja
Nie,
Miśki na czwórce, halo, halo, mobilki, miśki na czwórce
więcej nie ciśnie.
Czekaj, uchylę okno i mordę wystawię za okno, to mi dasz się napić, bo będziesz mi lał.
stoją.
Ty, miałem chłopa z tego Audi czarnego. Powiniętego. Mówił, że pożycza chłop, jakimś chłopom klauny jacyś i to jest jakiś Władimir
Kto już przyłożył?
Ja, bo jedziecie kurwa czterdzieści na godzinę, przyjebani jesteście, w E T S-a się bawicie. Chcesz grać w E T S-a, to wypierdalaj w E T S-a pograć.
Ja cały czas jadę ale moja fura szybciej jedzie.
Ej, za ile boom będzie?
Jedziemy już.
Dobra, to ja jadę sobie obserwować.
Chcesz się ścigać, małpa?
No ja zapierdalam, w chuju mam wasz konwój. Trzy dni kurwa tam będziemy jechać. Takim tempem.
A my nie jedziemy już konwojem.
Jedna cysterna staje obok zaparkowanych samochodów, a drugą ja zaparkuję przy wejściu. Jak wyjebiemy tą pierwszą, to wtedy z, jak, jak oni będą wychodzili, walimy w drugą. Tak, żeby ich zastrzelić, żeby ich bolało.
Jest zostawione, nie?
Wejście na dach od tyłu, Jaguar, jak chcesz
Jeden wjazd jest zostawiony już, nie?
Na tą imprezę czy nie?
Tam są jacyś ludzie przed tym klubem.
Ej, wjazdy są zostawione jakby co.
Ja bym się naćpał.
A ktoś strzela.
Wchodzić czy nie?
Już
Ta, ta walą do mojej cysterny, zieloni.
Ja mówiłem kurwa, że...
No dobra, no i tyle wystarczy. Zróbcie klipa.
Zieloni walą, zieloni walą.
No, to jest jebany kurwa żart.
No i... E, zapraszam na rządowy, no co wam mogę powiedzieć, kurwa mać, ja pierdolę.
Ale
Nie no, ale wchodźcie, no co wam powiem, no kurwa, króciutko.
Słuchaj, oni, oni już wczoraj wiedzieli, bo kurwa
Idziemy. Idziemy się popłakać, kurwy jebane dzieci.
Okej, to idziemy się...
Do cyster, do cyster walą, do cyster, odjeżdżać!
Ja coś.
Czterech w środku będzie.
Do środka.
Co to był za borowik?
No, dostałem revive'a. Unlucky, kurwa, co? Zostałem postrzelony, wyczołgałem się. <laughs> Nie wiem, no. A zresztą, kurwa, bana mi dajcie. Ja pierdolę. Myślicie, że mi się chce, kurwa. Pokażcie mi, gdzie jest jakiś zielony, tego przejadę. Hmm, dziwne, tylko klamka i kajdanki, nie? Ty... D- Dawaj, dawać jedną cysternę, dawać jedną cysternę, wypierdalamy fu...
Trzech od tyłu, wejdźcie od przodu. Od przodu.
Albo ja jadę po cysternę, nieważne.
Ja jadę po cysternę już.
Wysadzamy fury.
Wszyscy już?
Co, rozjebaliście ich tam w środku?
No, wszyscy chyba.
Jeszcze, jeszcze te dwóch zostało, kurwa, rozjebaliśmy po trzech na łebka
Myślę...
Większość, większość jest rozjebanych w środku.
minimum. Z
A można...
Wezwać kogoś?
tyłu jeszcze dwóch się barykoduje, z tyłu dwóch.
Dobra, dobra, ja jadę po cysternę i zaraz wysadzam, czekajcie.
To czekaj, ja też podjadę, ja pobiegnę po cysternę.
Dawaj, dawaj, no to wjeżdżaj po prostu, fury wysadzamy.
Ciarskie jadą chyba.
Chuj w te psiarskie, boisz się ich?
Chodź do mnie, panowie.
Jak się ich nie boję.
Dobra, nie ma cystern już, jedna jest wyjebana, wybierzecie dwie. Dobra, to ja wracam tam.
Jeszcze jedna stoi.
Dobra, jestem z Angusem.
W środku są wyjebani normalnie wszyscy?
Jeszcze od tyłu, od tyłu są jeszcze. To nie wyjście.
To weźcie przodem i ich rozjebcie.
Ty, ej, jest ta fura czarna z tymi paskami. Jest ta fura czarna z tymi paskami.
Poczekaj, poczekaj.
Ale dobra, to jest ten chłop, ja go miałem przed chwilą.
Dobra, go z tymi butlami.
Mówcie, kiedy walimy te butle.
wyskakuj.
Wyskakujcie, wyskakujcie.
Dobra, można napierdalać.
Go.
Pomóż.
Aha.
Ja tylko na imprezę przyjechałem.
To tyle?
Nie?
O, tak.
Na to czekałem, na to czekałem.
Dopiero teraz.
Wsiadaj, małpa.
Kurwa, wchodźmy tam i rozpierdolmy ich.
Ta, od tyłu, od tyłu.
Tak, wchodzimy? Ja jestem za małpą.
Od tyłu, od tyłu, ktoś od nas jest?
Jakiś galaksji tu biega, ty. <laughs> Chyba.
Od tyłu.
Od tyłu trzeba wejść, no.
Od tyłu oni są i nasi tam są, chodź. Nie no, nie czterech.
A może tą cysterną tam wjadę kamikadze, co wy na to? Poprawię co stoi tutaj.
Dobra, wyjebmy wszystkich.
Nie masz psychy, nie masz psychy, kurwa.
Mam. Dobra, ale będziecie strzelać do niej, obiecujecie?
Obiecuję.
Dobra.
Dobra.
E, to ktoś musiałby najpierw móc strzelać.
Ej, dobra, gdzie będzie się działo, kurwa, teraz.
Ej, kurwa.
Strzelać, Bary?
Bary, możesz?
Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę, ja wyjechałem z Barbarą.
Silnik chyba rozdupcony.
Się jak bambik.
Aj, aj.
Ale co się dzieje?
Naprawkę macie ktoś?
Nikt od nas strzelać nie może.
E, rozpierdoliliśmy Vanilla Unicorn.
Naprawa, naprawa, nie, nie działa ten kurwa tir, potrzebuję naprawkę.
A, okej.
Odjechałeś już?
Okay. Czekam na was.
Poczekajcie, jeszcze się rozpędzić. Zjedźcie mi z tego zjazdu, ja tutaj sobie zawrócę.
Tego nie
Zasłaniacie mi wjazd tymi kurwa sultanem i jakimś innym gównem.
To nie my, to nie my.
To każcie im wypierdalać stamtąd.
Nawracaj, nawracaj.
Na tcha się wyczepiało? Ta na H, na H. Dobra, lecę.
Let's go. Oj, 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 oj.
Wyjebaliście to już?
Mów kiedy.
Wal.
Pierdalały.
Poszła.
Oj, oj, oj.
W sumie to legit, bo nikogo nie rozjechałem.
Tam nadal wybucha.
Dobrze, kurwa, <laughs> niech płonie. I ci zieloni, kurwa, tam też niech płoną.
Góry znamy, bo Edzik już nam je wszystkie pokazał.
Ta.
A znacie szybki skrót, jak dostać się do środka tam, żeby sprawdzić, czy ktoś jest?
Wszystko nam Edzik pokazał, no.
Wszystko nam Edzik Pokazał nam wszystko.
Nie, nie, tego skrótu nie znacie.
Oj,
Oj,
Za założymy się, kurwa, że tego skrótu nie znaliście?
No, my już,
No to kurwa, patrzcie na to, ja wam teraz pokażę skrót, jak tam się dostać szybko.
Dobra, znaliśmy ten skrót już no, z sześć razy, kurwa, już ten skrót
Dobra, no najwyżej się prześpimy.
No, nie.
<laughs>
<laughs> Oj, oj, na pewno się będziemy musieli przespać.
No to Nie ma, kurwa.
A nie, git.
Debil, jebany.
Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
Część już jest zebrana.
Dobra, jeden pan, jeden dostał.
Jeden dał, jeden dał.
Szkoda, że od nas.
Ktoś wjechał na kokę, ktoś wjechał na kokę.
To dziady mają, mają pozwolenie kurwa na godzinę.
To nie są dziady.
Część druga?
Putany jakieś, w sensie... Nie.
Można zebrać.
<laughs> Dobra, idę po furę. Co to jest?
Tu, tu śpi pe, e, pecik mały, znaczy się.
A, a, a.
Tu, o, tu, tu. Ej, chodź tu. Ej! No ej! No ej! No ej! No ej! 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 No weź! No ej! No ej! Weź! Weź! No weź! Się pierdol, kurwa mać! Zagrzejesz silnik.
Trudno.
Kurwa pierdolona.
Kurwa, debil.
No. No kurwo, no kurwo, już tylko pięć minut. Ała, ała! Debil. Ty, zastrzelić go, żeby się przespał? Weź, e, e, me, me, U P, weź sobie wpisz. <laughs> No debilu!
Dobrze, że akurat kurwa poprawiałem sobie makijaż. I nic się nie stało.
Co? Tak działa?
nic, Nic. No.
Kurwa! Szkoda, że jak piszesz makę U P to...
Wpiszesz makę U P, kurwa, paruwa! <laughs> Nie wiem, co ty pierdolisz.
Ej.
Szkoda, no, jak wpiszesz U P, kurwa.
Ale przetrzyj się jeszcze raz, Smurf, bo niewyraźnie wyglądasz.
Nie, nie, pal kupę, kurwa.
To ty paruwa też.
Na to.
Nie, nie, makę U P.
No, no, no dawaj, dawaj.
Wpiszesz makę U P, kurwa, weź paruwa.
Pisz makę U P.
<laughs> Paruwa, no.
Weź, kurwa, kurwa,
Dawaj, dawaj, nie bądź cipą. Czemu jesteś kurwa pizdą jebaną?
Nie.
Czemu nie da...
Pizda.
Jesteś kurwa pan Maruda, niszczyciel zabawy, kurwa.
Pizda, Pizda, pizda.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Pizda.
Tak. Tak.
Nie, bo będę musiał się przespać. No i chuj, tak się muszę przespać, bo nie umiesz jeździć.
Pizda.
Pisałem, pisałem.
No.
Makełpę, makełpę.
<laughs>
Otwórz
Makełpę, makełpę.
E, kreatywny, popraw sobie makijaż, bo kurwa.
Musisz makełpę.
Mm. Serio myślisz, że jestem takim debilem?
No.
Kurwa w pizdę.
No ale powiedziałeś, ale powiedziałeś.
Makełpę, no wpisz makełpę, kurwa.
Dobra, czekaj, paruwa, paruwa, a powiesz to im przed nami?
Ma...
No.
No powiedz, no powiedz to im, kurwa.
<laughs> Dobra, to powiedz mi, to podjeżdżamy do nich.
A co to za problem?
Powiedz to im, no.
Powiedz, że wpisali makełpę.
Kacper przesyła siedem złotych i trzydzieści osiem groszy.
No to
Jo. Co tam u ciebie?
ej, chłopaki. Chłopaki.
Dzięki,
Ej.
No słucham, witam panów.
co tam u mnie dobrze.
Piszcie makełpę.
Słucham? Pan powtórzy.
Howard, kurwa się nie wygłupiaj z tym kadetem. Co, przyjechaliście na paletę się trochę podupcyć, co? Aj.
No wiesz, wie pan jak to jest.
A my czterech wpisujemy makełpę.
Parowa! Parowa, a czemu... A czemu obrażałeś funkcjonariusza?
A, ja powiedziałem, kurwa w pizdę.
Nie podpuszczam, ale nie podpierdolicie tego radiowozu z kadetem.
I co? Z kadetem? Kurwa.
Dobra. Zamknął kadeta w radio.
Sam zakluczył, bo się obsrał, kurwa.
Pan policjant, pan policjant, kurwa, psuja dobrej zabawy i uśmiechów dzieci, to.
O, no. Nie, Howard w porządku, kadet Sfel.
Żal kropka p l.
Żal kropka p l.
<laughs> Kurwa.
Zamknął. Ale jak, jak on mógł na pasażerze zamknąć drzwi? On miał kluczyki? Co za
Ta,
Nie, nie, nie.
śmietnik.
w tej policji są uniwersalne.
A skąd on wiedział, kurwa, co jest pięć?
No, kolejny kurwa zielony.
Dobra, idziemy się popła... O.
O.
O, o, o!
O.
To Filipek jest, Filipek!
Dobra, zapytaj się ich. Powiedz, powiedz im, powiedz im, powiedz im.
Filipku, Filipku, Filipku!
Filipek.
Co tam?
Filipku, wpisz makełpę! Ej, siemka! Siemanko! Ej, Lala!
Ja go nie znam jak coś.
No przecież mnie
Ty, to jest ta twoja?
Ja też.
lubię.
<laughs>
Nie znam go.
Ty, Filipek też jest? I co, pogodziliście się?
Bo pogodziliśmy się.
Ja pierdolę, jesteś...
Ale jesteś pantofel, Filipek.
Nie, nie, ja ona jest w
Gonią mnie.
Widzę, ja wiem.
porządku.
Podjeżdżam i wsiadacie do mnie.
Filipek!
Nie, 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 jedziemy za tobą, dawaj.
Ale nie, Filipek jest w porządku.
<laughs> Dawaj na radio, radio trzydzieści dziewięć.
Nie, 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 Filipkowi oddajmy, Filipek jest w porządku.
No jest w porządku. No to nie była jego.
Radioczek.
Dobra, oddaj Filipkowi radiowóz i, i my cię zgarniemy.
Była jego. Nie, nie, Filipkowi oddajmy. Filipek jest w porządku. Howarda nie mogliśmy zajebać.
Dobra, to dawaj pod Filipka.
Ja dzwonię już do Filipka i mówię mu, że oddajemy.
To wracaj tam, wracaj tam.
Ale to musicie mnie zgarnąć jakoś szybko.
Tak, tak, nie, on, on ci nic
No dobra, my tam będziemy czekali samochodem.
Nie zrobią ci nic.
nie zrobi. Filipek, już oddajemy.
Dobra, to ten, to czekajcie tam samochodem, ja to kręcę się.
Już, już, już. Już, już oddajemy.
Dobra, wjeżdżamy już tam, wjeżdżamy, zawróć.
Pojebie mnie.
Dobra.
A tego goni, patrz.
No to dawaj.
Tego goni.
Kurwa, no powiedz, powiedzcie im, żeby się uspokoili. Kurwa, to są żarty.
Przepraszam, nie chciałem.
To są żarty, no kurwa, ludzie.
Patrz, biegnie, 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 będzie strzelać, czekaj!
Howard, spokojnie. To żarty były. Jezus, daj, daj mi mam porozmawiać z nimi, kurwa.
Nie gonią nas, no, unlucky. Jedziemy na koks.
Brakuje.
Ale na koksie są dziady.
Ta policjantka jest w porządku, wyruchałbym ją.
Cześć, druga.
No.
Nie, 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 ona nie jest w porządku.
Gdybym zastrzelił szarlotkę.
Jest fajna, fajna jest.
No właśnie, bo ty kazałeś na tym radiu wtedy mówić, że mam strzelać do tych i zacząłem do nich strzelać, mi rozjebali.
No i dobrze, ale ja ci dam klamę, bo są jeszcze ekipowe, kurwa.
Co?
Okej, okej.
Nie trafi, haha.
Trafiłem. Jedziemy po tego sułtana, go.
Ja mam żywą tarczę, mefedrona.
Nie, ja, ja siedzę w pośrodku.
<laughs> Na drążku, na drążku siedzi.
Nie, obok paru siedzę.
No weź te wiersista, no.
No dobra, mogę zaśpiewać tylko.
No dawaj.
No to dobra, to śpiewaj.
Tak będzie mi się chciało, bo nie płacisz.
Psy, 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 psy jadą!
Bo to będę śpiewał tak. Origami, origami, origami. Jesteśmy tacy wavy, że odbijam tsunami. Robisz taki flex
Tylko tyle?
Klama.
origami. No nie umiem więcej, tylko tyle umiem.
Jezu, jakbyś, kurwa.
Origami, origami, origami.
Śledzą nas.
Jadę za nami.
Kurwy, szmaty dziwki.
Dobra, weźmy Fedron F-kę zajeb.
Mhm. Czemu?
No F-kę zajeb, jak będziemy wysiadać.
Zamknij pizdę, nie rób tak.
No zrobię. Mam tak zrobić?
A, o kurwa, ta hoła, ta hoła.
A no to jak będziemy wysiadać dopiero.
Ma kełpę, ma kełpę. Mnie się podpuszczę, Fedron, ale nie wpiszesz ma kełpę.
O kurwa, mamy pościg, mamy pościg.
Co mam wpisać?
Ma kełpę.
Jaki, jak mam, jaki maka, mako?
Ma kełpę.
Co?
Ma kełpę musisz pisać.
A, dobra, dobra.
Gonią nas policjanci.
Los Santos Police Department.
Mogę ich rozstrzelać?
Mm.
Już po pościgu.
Założę sobie, muszę sobie maskę założyć. Pepe pan Dziobak.
Dziobek.
Kurwa.
Pepe dziobak.
O, jadą za nami jednak.
Diabeł.
<laughs> Ale dobrze porobiłem tam, jak już mieli lepszą furę, to już nic nie ma.
Diabeł.
Jestem taki wawy, że leci tsunami.
Leci tsunami.
Jestem arogancki.
Jestem aro...
Robię sobie flex czasami.
Robię sobie flex czasami.
No i widzicie, wy umiecie na pamięć, ja już nie umiem. Musiałbym wyjąć telefon.
A ty co?
Filipku! A ty co? Wa, a to jest najlepsze. A ty co? A ty co?
No i tak, byczku. O tak.
Oj tak, byku, oj,
A ty co?
Oj nie!
A ty co?
oj tak, tak.
Oła!
Dwie radiolki nas gonią koło koksu, a co?
Moja głowa.
Palę sobie gibona aktualnie z mefedronem.
Dobra, kurwa.
Mefedron siedzi po środku.
Nie wiem.
Mówię, o ja pierdolę.
Paruwa rymuje, jakby w mordzie miał trzy chuje, no.
Dobra, ee, nara Krzysiu, bo mam pościg.
Dobra, wpiszcie kod na nieśmiertelność azekami.
<laughs> Ale zakpij, a nie zakami.
E, tak mi.
No, nieważne kurwa, wpisujcie.
Ej, Krzy, ej, ej, Krzy, Krzysiu mówi, że... Krzyś, Krzysiu mówi, że mamy na, na przeróbkę, że rozjebiemy ich.
Mm.
Ja w razie czego spierdala postrzelony.
Ja też.
No.
Nie wiem, gdzie wy pojechaliście już.
Ej, dawajcie bierzemy mefedrona jako zakładnika.
No.
No, nie mam nic przy sobie, nie mam nic przy sobie
<laughs>
Dobra, mam pomysł, mam pomysł, patrzcie na to, jak ich teraz będzie...
akurat.
Piże, wiżychy?
Nie, nie, no ucie
Masno,
Pokaż, pokaż.
uciekamy przed nimi teraz, będzie najlepsza ucieczka, pana to.
Pokaż. O Jezu, nie, oni się zbejtują. Ja tak zawsze robię, tak jeżdżę w koło, kurwa.
Jak chcecie, to możecie tu gdzieś podjechać ten, ja będę czekał, najwyżej się ich podda.
I oni... Oni będą jeździli jak idioci dookoła, zobacz.
Ej, bo mi się już w głowie kręci.
A już widzę, jak się poddają.
A nie będą jeździli jak idioci. Patrzcie.
Ich jest tam czterech.
O Jezu, ja akurat piosenkę kurwa mam fajną.
Chłopcy radarowcy.
Spoko, już jeszcze dwa zakręty i uciekniemy.
Pam, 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 pam. Jeszcze dwa?
Nie no, jeszcze parę.
Pierdolę, ale mają auto zniekształcone.
Kto wyjeżdża z przeróbki?
Ja mam.
Może być, że policja.
Nie, Infernus jakiś.
Nie, przeróbki nie.
Fik, mik, nie, inaczej.
No. Fik, mik,
Tam jest dwóch kolesi w środku już na przeróbce.
Skok na drzewa. Małpka już ucieka.
To są ten dziad i kolega jego?
Chyba ta.
Fail H P I.
Ten ale
Idzie lisek kurnika.
Dobra, w drugą stronę teraz.
Jak to było? Idzie lisek do kurnika.
O kurwa, dawaj wysadzimy cysternę za nimi.
Kurwa, no spierdalajcie od nas. Byłem formozy, kurwa. Kapitan David Wright Wisa Sujinio wypierdalać. Makeupę se wpiszcie, debile.
Kierowca, kierowca! Makeupę!
Dawaj.
A wiesz, że ja to zrobię?
Nie, teraz, nie teraz.
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Ej kurwa, zróbmy sobie jutro Makeupę challenge.
Nie, dobra, chodźcie.
Nie, to musimy.
Nie, wyjebane, chodźcie się prześpimy. Prześpijmy się, wyjebane.
Zobaczycie, co się teraz stanie.
Origami, origami,
E, jakiś wagos sobie stoi na autostradzie. Chcecie go czy nie?
Pieniądze nie leżą pod nogami.
Nie, nie, nie potrzeba.
Jestem taki wavy, że odbijam tsunami.
No spoko.
Chciałbym sobie tak jak origami.
Nie. Ławy. Ej, tak,
Origami.
Ała, ała, buli.
tak, ale tak nie można skakać.
Ała.
Tak nie można skakać.
Uciekamy. Uciekamy.
Można.
A!
Ej, no, nie mogę wysiąść.
Dawajcie na dach, na dach tutaj obok, na budynek. Dawajcie za mną, na dach.
Potrzebna wam pomoc tam czy nie?
Tak. Na dach, na dach.
Po kolei, po kolei, żeby dwa razy w pierdolu nie dostał.
Po kolei, po kolei.
Nigdy nas nie złapią. Bunkrujemy się na dachu, jak będą wchodzili, to będziemy się z nich śmiali.
Idą, idą, idą.
Dobra, jak będą wchodzili, to ich zastrzelcie. Pamiętajcie, że mogą być na drugim dachu, więc tutaj chodźcie.
Ja
Tutaj chodźcie sobie, stańcie, żeby z nas z drugiego dachu nas nie złapali.
Tak, żeby z drugiego dachu nie mogli strzelać. Tędy stójcie, tutaj.
Idzie lisek do kurnika. Ej, chodźcie pośpiewamy jakieś szanty. Kto ma kreatywny, dawaj dzibiela. I pośpiewamy sobie.
Origami. O kurwa.
Ale nie
O, ta laleczka, laleczka, laleczka jest.
Origami, origami, origami.
Ej, lala, but ci się rozpierdala, ale mi ci wydywał, kurwa, w piździsko.
Taki hajs-
Szkoda, że jesteś z Filipkiem, masz dwójkę dzieci. Jezus, suczka.
Ale sucz.
Ej, zejdź z tej drabiny, kumpel.
Zejdź z tej drabiny, co?
Weź tej drabiny.
Hej, panowie, spotkałem typa na przeróbce.
Kogo?
No jakiegoś gościa, od, od dziada, nie?
Filip, Filip Collins.
I mu, mi powiedział, że mają... Y, po, od jak...
Zamknij pizdę na tym radiu, bo mamy przed, no, pod sobą dziesięciu funkcjonariuszy, kurwa!
G P S-a.
Proszę cię!
G P S-a daj!
Dobra, spoko.
Filipku, mam przy sobie kurwa bombę C cztery, jeżeli stąd nie wypierdolicie, to ja się wypierdolę w powietrze i wszystkich moich kolegów wokół.
Jestem ptakiem, ja umiem latać, mogę stąd zeskoczyć.
Mam... Mamy w torbie... Mamy w torbie...
Na moście się patrzą.
Zamknij się.
Patrz, blondyna odważna.
Mamy, mamy... Kurwa, cicho bądźcie. Mamy w torbie bombę C cztery Claymore. Jeżeli stąd nie odejdziecie, wypierdolimy się w powietrze, cały blok, kurwa, i jeszcze komendę.
Tak zrobimy.
Tafony zajebane.
Claymore to jest jak z takiej gry, co nie?
Dawidku, jedyne co ty masz w kieszeni to dwa elemy.
Słuchaj, kurwa, Filipku, bo zaraz tam do ciebie zejdę i cię rozpierdolę, a ty tu nie wejdziesz, bo jest tylko jedna drabina.
Hej, dobra to było.
Tak się składa, że mamy, kurwa, e, piłkę do metalu przy sobie. Złaź tej drabinie, bo ci łeb rozjebie. Mamy też przy sobie piłkę do metalu i mój znajomy, kurwa, Pepe Bandziobak ma w długie ręce i od, odetnie tą drabinę. I już tutaj, kurwa, nikt nie zejdzie i nie wejdzie, a mamy w pizdę prowiantów i C cztery przy sobie. Także mnie nie wkurwiaj, słyszę tą C cztery.
To prawda, mam dwanaście butelek wody w kieszeni.
Weź daj trochę, bo mi się pisał.
I mi, i mnie nie wkurwiaj, bo mój znajomy, kurwa,
Serio.
Ej, kaseta daj picie, bo ja nie mam.
yy, Charlie Howard zaraz podleci helikopterem i nas zabierze.
Trzymaj.
Serio.
Też nie mam.
Picie jedzenie, kurwa, serio potrzebuję.
I nie celuj, kurwa, Filipku.
Dostał tamten dużo.
Pilnuj drabinki, małpa. Małpa, pilnuj drabinki.
Dobra, dobra. Ktoś do mnie wali, ała.
Wypierdolę drabinkę też.
Połóż się, bo ze stresu pierdolniesz. Pisz se, leżenie i chuj.
Macie.
No jest.
No mówię ci, kurwa.
Łano.
Będziesz przejmował.
Zajebałem kadetowi tapa.
Tapa?
Zobacz, jak na moście jest pies. Pilnuję do ciebie z mostu.
Nie no, to tam chillery utopie. Kurwa, se winko otworzę. Otwieram wino z Pepe Dziobakiem.
Pepe, pan dziobak.
Tutaj gdzieś na dachach muszą być, skurwysyn.
Masz to wino serio, bo mi się tak chce pić, że kurwa potrzebuję.
Nie, nie masz broni ani nic, zejdź na dół, zobacz, czy ktoś jest.
Nie mam nic właśnie, kurwa.
Wypierdalaj na dół, kurwa.
Nie.
Kurwa, jaki tu jest ostrzał rakietowy.
Ej, dobra. Ej, ja mam przy sobie pięć tych. Ej, panowie, mam przy sobie pięć laptopów, chodźcie, pogramy w koda.
Dobra, fajnie, chciałbym zobaczyć, ile mam kurwa amunicji w ekwipunku, ale oczywiście jebane gówno nie działa, nie?
No to sobie tyle kliknij.
Prześpij się.
Prześpij się, to będzie git.
Prześpij się, prześpij się.
Ej, dobra, bo ja mam mało amunicji, chłopaki, będzie ciężko.
No ja też, ja też.
Prześpij się, no prześpij się.
Tam raz podjadą, nie, nie raz strzelają nas teraz, nie wiem jak.
Ej, my mamy czas, my mamy czas, jesteśmy w gorszej sytuacji, ale mamy czas, kurwa.
Dwa na trzy, dwa, jeden. Rzucamy się.
Musisz od strony ulicy, od strony ulicy musisz podejść. Słyszysz? Od strony ulicy, kurwa, normalnej, tej co...
Leży jeden na dachu, leży, nie wychylaj, nie wychylaj. Leży tam, leży tam. Widział cię. Widział cię, wchodzi do góry już, pet jebany.
Gargamel, jeden jest, widzisz te panele słoneczne? Znaczy nie wiem, mówię do Gargamela. Te panele słoneczne, tam też jest jeden, jeden ten od nich.
Co? Ta, ale kurwa... No. Wszędzie są, kurwa.
Dobra, my się już nie ruszamy od dziesięciu minut, tak by the way, a oni dalej nie podchodzą, ja to pierdolę, elo.
Ta.
No jest...
Wiesz czemu?
<laughs>
No nie wiem, zróbmy tak wszyscy, no.
Ta, to będzie okej.
Ja nie będę kurwa swojego zdrowia
Nie, nie.
Tylko musisz podejść.
nadwyrężał tylko dlatego, że ktoś kurwa nie potrafi ruszyć pizdy, no. I się kurwa chowa po kątach.